Gdy w 1944 roku Armia Czerwona wkroczyła na ziemię Polski, oznaczało to koniec okupacji niemieckiej, ale nie początek wolności. Polska nie została wyzwolona, lecz podporządkowana nowemu, tym razem sowieckiemu hegemonowi. Przejęcie władzy przez komunistów nie było ani przypadkiem, ani efektem spontanicznych wydarzeń. To był długofalowy, starannie przygotowany plan Moskwy, zakładający likwidację legalnych struktur państwa podziemnego, marginalizację rządu na uchodźstwie oraz stworzenie pozorów legalności swojej władzy. Jak to się stało, że kraj, który jako pierwszy przeciwstawił się Hitlerowi, przez 6 lat toczył nierówną walkę, ostatecznie stał się sowieckim protektoratem? Dlaczego alianci, z którymi Polacy przelewali krew na wszystkich frontach wojny, pozwolili na polityczne zniewolenie jednego ze swoich najwierniejszych sojuszników? Przez większość wojny to właśnie rząd w Londynie, Armia Krajowa i delegatura rządu na kraj stanowiły jedyne legalne ośrodki władzy polskiej. Typowy sowiecki plan podporządkowania sobie nowych państw zakładał stosowanie taktyki frontu antyfaszystowskiego. Komuniści mieli wchodzić do koalicji z innymi partiami, by stopniowo przejmować pełnię władzy. Ale Polska była przypadkiem szczególnym. Amerykański dyplomata George F. Kennan pisał:
Każdy polski rząd, o ile nie będzie całkowicie uzależniony, wystawi Związkowi Radzieckiemu rachunek za przeszłość. 17 września, deportacje, Katyń. Stalin nie chce w Polsce rządu przyjaznego, a tylko zależny. Taki zaś zapewniają mu jedynie komuniści.
Podobnie sytuację oceniali polscy komuniści. Alfred Lampe stwierdzał:
Jeżeli nawet w końcowej fazie wojny, dzięki wyzwoleniu Polski spod jarzma hitlerowskiego przez Armię Czerwoną wytworzy się atmosfera przychylna dla Związku Radzieckiego, to taki stan nie będzie długotrwały.
Tylko niemożliwe było zbudowanie przychylnej sobie władzy w Polsce tak długo, jak na Zachodzie, w Londynie funkcjonował rząd polski na uchodźstwie wspierany przez państwa zachodnie. Celem nadrzędnym polityki sowieckiej stało się jak największe osłabienie polityków emigracyjnych. Już w kwietniu 1943 roku Związek Radziecki zerwał stosunki z rządem polskim, oskarżając go o kolaborację z Niemcami. Pretekstem była sprawa Katynia. Stalin domagał się też uznania przyszłej granicy polsko-sowieckiej na tzw. linii Curzona, co oznaczało pozostawienie Wilna i Lwowa wraz z całymi Kresami Wschodnimi poza granicami Polski. Odpowiedź rządu w Londynie była jednoznaczna. Sprzeciw. Jednocześnie Stalin na łamach New York Timesa deklarował chęć utworzenia silnego i niepodległego państwa polskiego. W taki sposób budował swój wizerunek na Zachodzie jako męża stanu i przyjaciela Polaków. Gdy wpadnięcie Polski w radziecką strefę wpływów stawało się coraz bardziej realne, na naród polski spadły dwie kolejne tragedie. 30 czerwca 1943 roku Gestapo aresztowało Stefana Grota-Roweckiego, dowódcę Armii Krajowej. 4 dni później, 4 lipca, w katastrofie lotniczej zginął premier i naczelny wódz Władysław Sikorski.
Ich następcy, dowódca AK Tadeusz Bór-Komorowski i premier Stanisław Mikołajczyk nie mieli ani autorytetu, ani pozycji swoich urzędników. Nowy rząd był mniej stabilny. Premier Mikołajczyk, umiarkowany, skłonny do kompromisu z ZSRR, zderzał się z generałem Kazimierzem Sosnkowskim, nowym naczelnym wodzem, który był zdecydowanym przeciwnikiem jakichkolwiek ustępstw wobec ZSRR. Wcześniej oba stanowiska piastował Sikorski. Teraz władza została podzielona. Ale przecież zarówno Polska, jak i Związek Radziecki miały wspólnego wroga. Czy możliwa była zatem współpraca? W styczniu 1944 roku Armia Czerwona wkroczyła na terytorium II Rzeczpospolitej. Na Wołyniu, gdzie najszybciej dotarł front, początki współpracy polsko-sowieckiej wydawały się obiecujące. Armia Krajowa razem z Armią Czerwoną toczyła wspólne walki z niemieckim okupantem. Taka sytuacja nie trwała jednak długo, bo już wiosną władze radzieckie rozpoczęły brutalną likwidację oddziałów AK w tym regionie. Dowódców rozstrzeliwano, a mężczyzn w wieku od 18 do 55 lat przymusowo wcielano do Armii Czerwonej lub trafiali do aresztu. Związek Radziecki pozostawał jednak sojusznikiem naszych sojuszników. Z tego względu walka z Rosjanami nie wchodziła w grę, w szczególności, że większość kraju wciąż była okupowana przez Niemców. Z tego względu priorytetem stało się pokazanie, że państwo polskie mimo niemieckiej okupacji nadal istnieje. Sposobem na to była akcja Burza. Armia Krajowa miała wyzwalać miasta i miasteczka, przejmując je przed wejściem Sowietów. Dowódcy AK mieli po przejęciu tych obszarów występować jako reprezentanci legalnego rządu Rzeczpospolitej. W takich miastach jak Wilno czy Lwów polscy żołnierze walczyli ramię w ramię z Armią Czerwoną. To jednak nie była tylko walka z okupantem, to była próba zademonstrowania polskiej suwerenności. Mimo wspólnych walk współpraca kończyła się w ciągu kilku dni. Zaraz po wyzwoleniu miast radzieckie służby bezpieczeństwa aresztowały, rozbrajały i likwidowały żołnierzy AK, mimo że występowali w roli oficjalnych przedstawicieli rządu polskiego. Generał Sosnkowski przewidział ten scenariusz. Dla Moskwy rząd polski nie istniał. Anglosasi, mimo pełnej świadomości tragicznego losu polskich żołnierzy na Kresach, naciskali na rząd polski w Londynie, by doszedł do porozumienia ze Stalinem. Dla nich kwestia granicy wschodniej była praktycznie zamknięta. Uznawali, że utrata tych terenów jest nieodwracalna, mimo to wierzyli, że dzięki porozumieniu z Moskwą można zachować w Polsce rząd niekomunistyczny oraz stosunkowo korzystne warunki dla państwa. Amerykanie i Brytyjczycy przekonywali premiera Mikołajczyka, że tylko zgoda na daleko idące ustępstwa daje jakąkolwiek nadzieję na zachowanie niezależności. W przeciwnym razie Stalin sam utworzy rząd marionetkowy. Pod tym ogromnym politycznym naciskiem warunki Stalina były niezmienne. Uznanie granicy na linii Curzona. Dodatkowym sowieckim warunkiem podjęcia rozmów była dymisja generała Sosnkowskiego. Takie warunki były nie do przyjęcia dla polskiego rządu. Mikołajczyk rozumiał argumenty sojuszników, lecz nie mógł po prostu zgodzić się na utratę 1/3 kraju, a nawet gdyby chciał, nie miał wystarczająco silnej pozycji na taki ruch.
Zaproponowano więc kompromis. Linię demarkacyjną, która miała być punktem wyjścia do rozmów o granicy polsko-sowieckiej po wojnie, zamiast zdecydowanego uznania granicy. Po polskiej stronie linii miał znaleźć się Lwów i Wilno. Moskwa demonstracyjnie tę propozycję odrzuciła. Uzyskanie ewentualnego porozumienia z rządem polskim w Londynie byłoby dla Stalina niekorzystne. Zamiast podporządkowanej sobie władzy musiałby rywalizować z rządem popieranym przez społeczeństwo, Zachód i posiadającym armię krajową. Nawet gdyby udało się nawiązać sojusznicze relacje, taka sytuacja nie trwałaby długo. Postanowił wybrać łatwiejszą drogę – stworzyć nowy rząd dla Polski. 22 czerwca 1944 roku w rozmowie z polskimi komunistami Stalin ogłosił, że konieczne jest powołanie nowego, demokratycznego i koalicyjnego rządu polskiego. Oficjalnie miał reprezentować polskie społeczeństwo i być jak najdalszy od komunizmu. W rzeczywistości miał być podległy Moskwie i zdominowany przez komunistów. Stalin nie zamierzał wprowadzać w Polsce klasycznego reżimu komunistycznego. Potrzebował pozorów demokracji, rządu koalicyjnego z kontrolowaną opozycją. Niezależne siły miały zostać unieszkodliwione, a dopuszczeni do władzy całkowicie uzależnieni. Zaledwie miesiąc później, 20 lipca 1944 roku w Moskwie powołano Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. W praktyce drugi, konkurencyjny rząd polski. Tego samego dnia przygotowano manifest PKWN, opublikowany 2 dni później w Chełmie Lubelskim, pierwszym mieście zdobytym przez Armię Czerwoną na zachód od Bugu. Choć komuniści formalnie kierowali tylko trzema resortami – bezpieczeństwa publicznego, oświaty i propagandy, to właśnie oni stanowili faktyczną siłę decyzyjną PKWN. Od tego momentu celem Stalina staje się poszerzenie PKWN o wybranych polityków z kraju i emigracji, oczywiście na jego własnych warunkach. Nowy marionetkowy rząd już 27 lipca w tajnym porozumieniu zgodził się na ustanowienie granicy na linii Curzona. Zaledwie dzień po ogłoszeniu manifestu Stalin w depeszy do Churchilla pisał:
Nie chcemy i nie będziemy tworzyć własnej administracji na terytorium Polski, ponieważ nie chcemy wtrącać się do wewnętrznych spraw Polski. Powinni to zrobić sami Polacy. Dlatego też uznaliśmy za konieczne nawiązać kontakt z Polskim Komitetem Wyzwolenia Narodowego. Nie znaleźliśmy w Polsce żadnych innych sił, które mogłyby stworzyć polską administrację. Tak zwane organizacje podziemne, kierowane przez rząd polski w Londynie, okazały się efemerydami pozbawionymi wpływów.
To była celowa propaganda. Stalin rękami PKWN i NKWD planował nie tylko przejęcie władzy, ale i całkowitą eliminację alternatywy, aresztowanie przedstawicieli delegatury rządu na kraj i rozbicie struktur Armii Krajowej.
Właśnie ta narracja, że rząd londyński i państwo polskie podziemne nie istnieją, była jednym z kluczowych powodów, dla których premier Stanisław Mikołajczyk upoważnił generała Bora Komorowskiego do podjęcia decyzji o rozpoczęciu powstania w Warszawie. Powstanie miało być próbą zademonstrowania przed światem, że Polska nie jest ani pustką polityczną, ani sowieckim protektoratem, a żywym i działającym państwem. Że Warszawa, jak i cała Polska ma gospodarza i jest nim państwo polskie, a nie Stalin. Jednak skutki powstania były kompletnie odwrotne od zamierzonego celu. W pierwszych dniach powstania Mikołajczyk przebywał w Moskwie. Zapewniany przez Churchilla, Roosevelta oraz obecnych tam dyplomatów amerykańskich i brytyjskich o uczciwości i szczerości Stalina, uwierzył, że celem Stalina nie jest komunizacja Polski. Jednocześnie przekonany o niereprezentatywności i nieudolności Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, nie wierzył, że są w stanie przejąć władzę. W rozmowach stawiał twarde warunki, praktycznie wykluczające komunistów i PKWN z udziału we władzy przejściowej, która miała działać w okresie między wypędzeniem Niemców z Polski a ogłoszeniem nowych wyborów. Mikołajczyk uwierzył również Stalinowi, że opóźnienie dalszej ofensywy radzieckiej zatrzymanej na Wiśle wynika z nieoczekiwanych zmian militarnych i za kilka dni ofensywa będzie kontynuowana. W rzeczywistości Stalin swoją biernością pozwolił Niemcom na eliminację konkurencyjnego do PKWN Polskiego Państwa Podziemnego. Po rozmowach prowadzonych w serdecznej atmosferze Mikołajczyk wyjechał z Moskwy pełen optymizmu. Armia Czerwona jednak nie przekroczyła Wisły. Dodatkowo Związek Radziecki nie pozwolił zachodniemu lotnictwu na korzystanie z sowieckich lotnisk, które miało zaopatrywać Warszawę w wyposażenie. Nietrafione okazały się przewidywania dotyczące moralnej wymowy powstania warszawskiego. Samotna, bohaterska, wielotygodniowa walka nie wstrząsnęła sumieniem świata, a wywołała raczej krytyczne opinie na temat braku realizmu Polaków oraz braku uzgodnienia powstania z aliantami. Stalin 22 sierpnia w depeszy do Roosevelta określił powstanie jako dzieło garstki przestępców, którzy wszczęli awanturę warszawską w celu przechwycenia władzy. Pokazał w ten sposób swoje prawdziwe stanowisko wobec tego zrywu. Klęska powstania, śmierć około 200 tysięcy mieszkańców oraz rozproszenie ludności sprawiły, że najsilniejszy i najbardziej aktywny ośrodek polskiego państwa podziemnego przestał praktycznie istnieć. Struktury Armii Krajowej zostały w dużym stopniu rozbite. Nastąpiło powszechne załamanie wiary w możliwość skutecznego przeciwstawienia się nadchodzącemu ze wschodu okupantowi, bezsilność rządu na emigracji oraz uległość zachodnich aliantów wobec Stalina spowodowały utratę nadziei w społeczeństwie i przejście z gotowości do walki o wolność w postawę przystosowywawczą do nowych realiów. Wszystko to znacznie ułatwiło przejęcie władzy przez komunistów, którzy nasilili terror na nowo zajętych ziemiach. Pułkownik Żak w meldunku do sztabu naczelnego wodza z 19 października raportował.
Aresztowania oficerów i żołnierzy AK w ostatnich dniach są bardzo liczne.
Z zamku w Lublinie wywożą ich w nieznane miejsca. Na dłuższą metę nie utrzymamy się. Stałe obławy milicji obywatelskiej mają na celu oczyszczenie terenów z żołnierzy AK. Bez sądu rozstrzelano 38 żołnierzy. Propaganda nazywa nas bandytami, mordercami, faszystami, pachołkami Hitlera. Terror NKWD jest taki sam jak Gestapo.
Kolejne propozycje kompromisu wysuwane przez rząd polski były odrzucane. W październiku 1944 roku wobec impasu w rozmowach polsko-sowieckich doszło do porozumienia brytyjsko-sowieckiego dotyczącego kwestii polskiej. Jego najważniejsze założenia to uznanie przez rząd polski linii Curzona jako granicę ZSRR i utworzenie rządu jedności narodowej, który miał powstać w wyniku porozumienia między rządem na emigracji a PKWN. Premier Mikołajczyk przez prawie rok był zwodzony przez zachodnich sojuszników. Szukając drogi kompromisu, nie wiedział, że sprawa granicy wschodniej została już dawno przesądzona. Dopiero podczas wizyty w Moskwie, podczas której zawarto porozumienie sowiecko-brytyjskie, Mikołajczyk dowiedział się z ust Mołotowa o postanowieniach teherańskich w obecności nie tylko Józefa Stalina, ale także przebywającego wtedy w Moskwie brytyjskiego premiera Winstona Churchilla. Już na przełomie listopada i grudnia 1943 roku, czyli na rok przed porozumieniem sowiecko-brytyjskim, Wielka Trójka, Stalin, Roosevelt i Churchill podczas konferencji w Teheranie ustalili, że Polska przejdzie w radziecką strefę wpływów. Uzgodniono, że granica będzie przebiegać wzdłuż Bugu, a rekompensatą miała być ziemia po Odrę. Postanowienia dotyczące Polski nie zostały wtedy przekazane opinii publicznej. O ile premier Churchill walczył o sprawę polską w Teheranie, realnie traktując zobowiązania sojusznicze oraz zdając sobie sprawę z zagrożenia, jakie niesie poszerzenie wpływów sowieckich w Europie, tak prezydenta Roosevelta nie obchodziły sprawy Europy Wschodniej. Brytyjski szef sztabu ujął to bezlitośnie. Stalin wsadził sobie prezydenta do kieszeni. Polska Rada Ministrów odrzuciła warunki porozumienia brytyjsko-sowieckiego, a w listopadzie 1944 roku Mikołajczyk podał się do dymisji. Na jego miejsce weszli zdecydowani przeciwnicy rozmów ze Związkiem Radzieckim, których bezkompromisowość przekreśliła poparcie Zachodu dla działań rządu na uchodźstwie. Mikołajczyk, mimo że bez teki premiera, w oczach sojuszników nadal był najważniejszym polskim politykiem. Postanowienia teherańskie dotyczące Polski zostały oficjalnie zatwierdzone na konferencji jałtańskiej odbywającej się w lutym 1945 roku i dopiero teraz zostały podane opinii publicznej. Z tego względu w powszechnej świadomości to Jałta stała się symbolem zdrady Zachodu, mimo że najważniejsze postanowienia dotyczące Polski były już uzgodnione ponad rok wcześniej w Teheranie.
Dodatkowo mocarstwa zgodziły się na utworzenie tymczasowego rządu jedności narodowej poprzez poszerzenie urzędującego w Warszawie, ustanowionego przez Stalina rządu tymczasowego o polityków demokratycznych z kraju i emigracji. W zamian miały zostać przeprowadzone wolne, nieskrępowane wybory na zasadzie powszechnego głosowania. Tymczasem w styczniu 1945 roku Armia Czerwona wznowiła ofensywę. 17 stycznia zostały zdobyte gruzy Warszawy, a już w lutym Armia Czerwona dotarła do Odry. Tym samym całość przedwojennej Polski została wyzwolona z niemieckiej okupacji. 17 stycznia 1945 roku dowódca AK, generał Leopold Okulicki, wydał ostatni rozkaz o rozwiązaniu Armii Krajowej. Ale masowe represje nie pozwalały wielu żołnierzom na powrót do normalnego życia. Rozwiązywane oddziały formowały się na nowo, tocząc walkę z nowym okupantem. Rozwiązaniu nie uległy Narodowe Siły Zbrojne, które od 1943 roku uważały Sowietów za naczelnego wroga. W marcu 1945 roku generał Okulicki wraz z 15 innymi przywódcami Polskiego Państwa Podziemnego został aresztowany i w czerwcu skazany na 10 lat więzienia. Nie wyszedł już z niego żywy. Społeczeństwo polskie było zdezorientowane. Z jednej strony przekonane o tymczasowości sowieckiej okupacji, z drugiej bez perspektywy na wyzwolenie z niej. Opór wobec komunistów krzyżował się z potrzebą odbudowy kraju i powrotu do normalnego życia. Większość społeczeństwa przystosowywała się do nowych porządków. Komuniści z jednej strony otwierali możliwości przed ludźmi, którzy podejmowali współpracę, z drugiej likwidowali wszystkie struktury podziemne. Stronnictwo Ludowe i PPS zdecydowały się na ujawnienie i podjęcie jawnej działalności politycznej. Stronnictwo Narodowe pozostawało w konspiracji. Stanisław Mikołajczyk był przekonany, że jedyną szansą na uniemożliwienie pełnej komunizacji Polski był powrót do kraju i włączenie się w odbudowę Polski w ramach nowego rządu. 28 czerwca 1945 roku powołano tymczasowy rząd jedności narodowej. Z 21 ministerstw 17 przypadało Polskiej Partii Robotniczej i jej sojusznikom. Pozostałe 4 teki zajęli przedstawiciele emigracji. Stanisław Mikołajczyk został mianowany ministrem rolnictwa i reform rolnych. Dzień później rząd został uznany przez Francję, a 5 lipca przez Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone, cofając tym samym uznanie dla rządu polskiego w Londynie. Najlepszym podsumowaniem składu nowego rządu będą słowa Władysława Gomułki wypowiedziane jeszcze w trakcie ustalania składu rządu.
Nie obrażajcie się, panowie, że my wam tylko ofiarujemy miejsca w rządzie, takie jaki sami uznajemy za możliwe. Myśmy bowiem gospodarze władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy. Zniszczymy wszystkich bandytów reakcyjnych bez skrupułów.
Możecie jeszcze krzyczeć, że leje się krew narodu polskiego, że NKWD rządzi Polską, lecz to nie zawróci nas z drogi.
Komuniści przejęli władzę pod hasłami demokracji i odbudowy, ale fundamentem ich rządów były represje, propaganda i eliminacje wszelkiej opozycji. Ci, którzy walczyli o wolność, stali się bandytami, faszystami i wrogami ludu. Ale historia się tu nie kończy. Kolejne lata to opowieść o umacnianiu władzy komunistów, terrorze stalinowskim, sfałszowanych wyborach, a jednocześnie o oporze, konspiracji i nadziei, która mimo wszystko nie gasła. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej historii, o tym, jak komuniści budowali swój reżim, zostaw komentarz, daj lajka i zasubskrybuj kanał.